Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, moi drodzy, odbieramy nagrody za FUT Champions, a właściwie zrobi to P L K D. On u siebie trafił Van Dijk'a, więc poprosiłem go, żeby było podobnie. A czy tak będzie? Zobaczymy, moi drodzy, razem z Damiankiem też robimy live'a charytatywnego. Link w opisie, słuchajcie, pierwszy link od góry wbijajcie i też w przypiętym komentarzu wbijajcie i pomagajcie, moi drodzy, każdy like, każda łapka w górę, każda złotówka ma znaczenie. Jesteśmy coraz bliżej do uzupełnienia celu dla Kuby. Także, moi drodzy, liczę na waszą pomoc. United Angels ma moc, pokażmy to, wbijajcie. No a my przechodzimy do odcinka. Dobra.
To co bierzemy? Paczuszki niewymienne?
Niewymienne, niewymienne po to overale do jakichś S B C-ków.
Okej.
Myślę, że mogą się przydać. Dobra, moi drodzy, lecimy.
To najpierw paczuszki, tak?
Tak jest, lecimy najpierw za Division Rivals.
Otworzyć. Um, to chyba to wszystko jest?
Yy...
Czy dobra, to lecimy.
No, za Division Rivals, tak, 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 no. Od tych gorszych dawaj.
Bo ja nie umiem przedłużać streamów, to dobra, to okej.
To, to teraz, e, teraz paczka za dwadzieścia pięć tysięcy, no to lecimy. Nagrody za Division Rivals i za FUT Champions.
Bez ekranu.
No i zobaczymy, co ciekawego, e, nam wyleci.
Czekaj, bo Sikora nic nie pisze, cholera.
W pierwszej paczce <laughs> nic ciekawego. Czy w niewymiennych są lepsze karty? Miejmy nadzieję, że tak.
Nie ma ekranu.
Skąd ty to wiesz?
Nie wiesz jak? Bo ja myślałem, że ty specjalnie.
Nie. Czemu pomijasz? Psujesz mi całą zabawę. Karol Krawczyk, Damian, kocham cię bardziej niż kiełbasę.
Jest Krzysiek Piątek.
<laughs> Karol.
Patrzcie, pamiętajcie, tutaj Krzysiu Piątek, pra prawdziwy, niepodrabiany, podpisał koszuleczkę.
Tak jest. Damian zebrał ten podpis i jest tutaj Krzysiu w piątek w paczce. No i na razie Miłosz, z-, jeżeli by wybrał, e, Krzysia Piątka. Miłosz, co byś wybrał, gdybyś wygrał? Bo Miłosz na razie najwięcej wpłacił tysiąc złotych, więc do niego by powędrowała koszulka Krzysia.
To może mega paczka teraz.
Dobra, kolejna paczucha. Nie pomijaj, błagam się, bo może być Mendy przecież.
Są ekrany.
A, no to wiedziałeś, no to ja nie wiem. Uwaga. Ej, walkout! Okej, pierwszy walkout. Damian. No nie, to chyba będzie ten inform, tak? Jest, dobrze, tak jest.
Mitrowicz? Tak.
osiemdziesiąt cztery overall, no mogło być lepiej, ale jest pierwszy walkout. Damian, dobra, dobra rozgrzewka.
No tak. Będziesz miał do jakiegoś wyzwania.
No, ale tych informów to jest za dużo już.
I jeszcze mamy w paczce, zobaczmy.
No nie, nic nie mam, chyba że w duplikacie. Nie, totalna bieda.
Też nie. Pokażę, jak rozpoznać ekrany.
Dobra, kolejna porada P L K D.
Patrzymy się i patrzcie, słuchajcie się mnie.
To będzie na odcinku.
I macie tę paczkę z napisem Champions League. Lewy dolny róg się tak musi lekko świecić. I teraz się świecił, bo jest nawet walkout.
Walkout, Niemcy, to tylko Neuer.
I to będzie Neuer, czy... Tak jest!
Okej, okej. Manuel Neuer. osiemdziesiąt osiem overall.
Chciałeś pod overalle, to mamy.
No przyda się, przyda się jak najbardziej. No zobaczmy, czy coś oprócz tego.
Lisek podobno w tej koszulce nie przegrał mecz.
<laughs> Podobno, podobno tak. Zobaczmy, czy coś oprócz tego Neuera. Nic specjalnego, okej.
No tak nie, nie mów, że masz duplikat niewymienny.
Co? Wow.
Lecimy z tym Van Dijkiem, Oskar.
Lecimy. Are you ready? A ten, a...
Ty mi załatwiłeś Ronaldo, to ja ci załatwię Van Dijka, nie? Chyba, chyba będziemy kwita.
A bez kitu, to byśmy byli naprawdę, kurde.
To będzie tak zwana piękna historia.
Ostatnio właśnie patrzyłem, bo też było w Mam Talent ten.
Are you ready?
No dobra.
W Anglii mówią.
<clears throat> Widziałem, że pół miliona wyświetleń ma chyba ten twój Ronaldo.
Przecież dałem ci prowizję.
Co? <laughs> Nie, właśnie nie.
Słuchajcie, pozwól, że ja to zrobię.
Dobra.
Drodzy widzowie, w tym momencie trafiam Unitedowi Van Dijk'a. trzy, dwa, jeden, BOOM!
Z...
Cięcie, cięcie.
O Jezus Maria.
Chyba Arnautowicz, nie? Czy ten Fischer na super zmiennika, trochę więcej tempa ma.
Arnautowicz. To chyba, to chyba nie o to chodziło. To chyba nie o to chodziło.
Dobra. Słuchajcie. Bo ja...
O, jakaś taktyka nowa?
Musimy się na niego napatrzeć. To... Ja miałem na przykład... Grałem nim wcześniej wypożyczonym. Więc chociaż na niego spójrzmy. Spójrzmy na niego na rynku. Na tę piękną kartę. I patrz. Teraz zamieniamy go w player picka.
<laughs> Dobra.
Możesz się teraz śmiać, ale zaraz będziesz w szoku. Gotowy? Zamknij oczy. Zamknij oczy. Ja ci powiem, kiedy masz otworzyć.
Dobra, zamykam. Damian, czemu rozpinasz rozporek? Czy to jest <laughs> touch challenge?
Jest to... Coś się popsuło i nie było tego drugiego player pick.
Co?
No...
Nie, już mogę otworzyć?
Ta, otwórzmy te paczki za sto ka.
Jak?
Fischer, najlepszy.
O.
Żartuję, trafiłem Van Dijk'a!
<laughs> Tak.
Hmm, kurde. It's a, Akademia Pranków Cheetos miała być, sorry.
<coughs> Dobra, zobaczmy, zobaczmy paczkę za sto ka.
Są ekrany. Bez walkoutu.
To chyba...
Marchisio! Marquiz!
Marchisio. To niezłe. A, a gdzie on gra teraz, tego nie Marchisio?
Marchisio. On już zakończył karierę.
Aha, o kurde, okej.
Po prostu o tym. Ale będzie do S B C.
Okay. No to...
Ja pierdzielę. Dobra, Oskar, jeszcze raz zamknij oczy.
Nie chcę już zamykać.
No dawaj, zamknij.
Dobra.
Ale teraz leci karta ta Champions League. Ja ci to gwarantuję.
Okej. Okej.
Są ekrany. Nie otwieraj. Co to jest?
Jakiś dziwny kraj. Słaby walkout.
O Jezu, to, to jest oszustwo, to jest oszustwo, to nie jest walkout, to nie jest prawdziwy walkout.
Inform.
Sorry, ale E A powinno to już naprawić.
Ojej. A co, walkout to pokazał?
To jest, no to jest walkout.
A, bo osiem cztery karty specjalne.
Ale to jest oszustwo, nie oszukujmy się, tak.
Ale tutaj oprócz tego może być jakiś walkout jeszcze.
Ja, mi się to bardzo nie podoba. Ja liczyłem na jakieś booma, dostajemy Mbappé.
No to... Nie, aż tak to nie będzie. O Jezu.
No tak cztery karty osiem cztery, to nawet i może, o, Jorginho, Maguire.
trzy razy osiem cztery. No, no dobra, no, no nie ma tragedii, nie ma tragedii, ale nie oszukujmy się, bywało lepiej. Po kolei te paczki, po kolei, po kolei.
Tak, okej. Wiesz, jak trafisz tutaj coś fajnego.
No, jak będzie coś pięknego, to będzie cyk.
Jest, są ekrany.
Okej.
Jest walkout.
Jest walkout. No.
Dobra, oby nie Trolls Champions League. Niemcy, czyżby?
Neuer? <laughs> Nie wiem.
Neuer czy Ter Stegen?
No Neuer. No dobra.
Oby wymienny.
Ale to była wymienna chyba, co? Mam nadzieję, czy nie?
No coś tak... Niemieckie klimaty.
Zobaczmy, czy Manuel Neuer jest wymienny.
Już tutaj dobijamy do dziewięciu tysięcy, proszę państwa.
Nie ma, okej.
Jest wymienny, a nie.
Jest, jest wymienny, tak, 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 dobra.
Tak, tak, super.
Okej, Damian, to weź poczytaj, ja dodam teraz do znajomych.
Dobra.
Dobra, dawaj kolejną paczkę. Patrzcie, świeci się, <laughs> świeci się, świeci, ej, świeci sam ekran.
Świeci się! Są ekrany.
No, ej, walkout!
Walkout. Brazylia, ale to nie...
Neymar! Coutinho! Ach. Aj, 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 aj.
Kurczę.
Ej, mam już jeden, mam już jeden punkt.
Właśnie... No jakbym Neymarka trafił, to tutaj pingwin...
Aj, aj, aj. No, pięknie. Lucas Leiva jeszcze pod zgraniem.
Wiktor chce. To skoro Wiktor chce, to proszę bardzo.
Chcę.
Ja mam dobre serce, dzisiaj pomagamy.
Okej. No to zaczynamy od...
Boom!
A, ten pan. <laughs> jak, jak w ogóle wysłałeś mi screena, że trafiłeś Van Dijk'a, to pierwsze co zobaczyłem Bendera. A, myślałeś, że ja to Van Dijk. No nie, no nic, no to do Bendera, Bendera.
To chyba Bender, nie? To do S B C bardziej myślę, że prawy obrońca będzie tak.
Na Kostila mieliśmy... Tak, ale też Kostila mieliśmy w paczce już, więc... No dobra, Damian, dawaj da dalej.
Ale specjalnie buduję atmosferę.
Dobra.
Dopiero na samym końcu trafię tego Van Dijk'a, no przecież nie mogę go trafić teraz!
Mitrowicz.
I wy się śmiejecie, czemu ja nie wbijam elity. Właśnie dlatego nie wbijam elity. Nie wbijam elity, by nie trafić na przykład teraz Van Dijk'a, prawda? To jest on, to jest on, to jest Virgil fuck Dijk.
O pierunie.
Nie no, to jest tragedia.
Ale nie no, lepiej w sumie, żeby w paczce z informami był ten Van Dijk, bo to wymienny.
No niby tak, racja, dobrze, dobrze to rozwiązałeś.
No.
To chyba tylko Kostila bierzemy, nie? Bo czerwonego jeszcze nie mamy.
Wiesz, to scenariusz jest dobrze napisany akurat do tego streama. Bici tak.
Zamknij oczy, ja będę siedział cicho. Chcę ci zrobić niespodziankę, że trafiłem Van Dijk'a pingwinowi.
Dobra. A to nie będzie taka niespodzianka. <laughs> Chcę ci zrobić niespodziankę, że trafiłem Van Dijk'a pingwinowi.
Będzie.
No nie no, pingwinowi akurat trzymam kciuki za pingwina.
Zdziwisz się, że go trafiłem, o to mi chodzi.
Dobra, już otwierasz?
Tak, czekaj.
Dobra.
Są ekrany. Ja pier...
Nie ma walkoutu, to potem wnioskuję, to otwieram oczy. Nie, jeszcze ten Bender. What the hell? To nie tak miało być. To nie tak miało być.
Dlatego Gold jeden wystarcza.
<laughs> Ale może ktoś oprócz niego jeszcze. Ja pierdzielę.
Uhu.
O Jezu, dramat. Ja pierdzielę.
Pawełka.
Dobra. I co, świeci się?
Tak, są ekrany.
T O T G S! Hiszpania? S A?
Ramos! Ramos!
Wow, mamo!
Ej, to twoje konto!
Tak, to moje konto! I to jest karta...
<laughs>
Nie, wymienny czy nie wymienny? Nie wiem. Ale jest! Ramos, T O T G S, dziewięćdziesiąt overall. O pierunie.
Ty, ja tu chciałem wyzywać kolejnego, a ty taką kartę trafiasz.
Pokazujemy tak.
Ja pierdzielę.
Dziękuję bardzo.
Co to za paczka była w ogóle? Mega czy...
Za trzydzieści pięć koła.
Wow. Nie, ja, ja Ferdynanda trafiłem w tej za pięćdziesiąt pięć.
Mm. O Boże, zobaczmy co oprócz tego Ramosa.
Uuu.
O, Damian, skup się. Traf walkout.
Nie, ja chcę żyć, są ekrany, ja chcę żyć w Polsce, w której się...
Walkout, walkout, walk, walkout, kolejny T O T G S.
Tak! Nie, to jest R- Brandt czy Royce?
Royce, błagam. Nie, dlaczego?
Ten się podpisuje imieniem i nazwiskiem na Facebooku, a mówi, że jest RODO. Ej, Embolo, ale znów niewymienne.
Okej.
Nie ma.
Także moi drodzy, wbijajcie na live'ika, live cały czas trwa, jak oglądacie właśnie ten odcinek, także wbijajcie, pomagajcie, bo naprawdę warto. No i moi drodzy, też pamiętajcie o zniżce na obozy dwieście złotych taniej z okazji Mikołajek do poniedziałku do dziesiątej zero zero. Moi drodzy, jeszcze paczka dla tych, co zostali. No dobra, otwieramy. Otwieramy, otwieramy pakę dla tych, co zostali za sto dwadzieścia pięć ka. Także dobrej nocy, trzymajcie się, no i do zobaczenia rano, walczymy dalej. No i dla tych, co zostali, paczka za sto dwadzieścia pięć tysięcy. No i zobaczmy, czy będzie jakiś boom na samo zakończenie. Są ekrany. Nie ma walkoutu. <laughs> Dlaczego? Nie. Bale? Jeszcze trollow-, jeszcze strollowane ekrany Ramsey. Trzymajcie się. Na razie. Boom. Nie, Wojt. Ale zapamiętam sobie. Będziesz łamany. Dziękuję i dobranoc.